Gdyby nie to, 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 gdyby nie to. Nie wiem, jakbym się czuł, kiedy oszukałbym wszystkich. Nie wiem, jakbym się czuł, kiedy na darmo bym robił te nagrywki. Kiedy robiłbym na darmo te nagrywki, bo miałbym jakieś krzywe akcje. Tak, to tworzy mój charakter, to tworzy mój charakter w walce. Dokładnie, dokładnie. Nie spotkasz mnie więcej na dnie, nie spotkasz mnie więcej na dnie, poważnie, ej, poważnie. Robię sobie z tego żarty, nie robię z tego żartów, gram w otwarte karty, gram w otwarte karty, robię tutaj to, co chcę, co podoba mi się, co podoba mi się. Gdyby nie to, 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 gdyby nie to. Co innego mógłbym robić, gdyby nie to? Co innego, co innego, co innego mógłbym robić, gdyby nie to? Co innego, co innego. Mam zapał do tych wierszy. Jestem jak Szekspir, jestem jak Julian Tuwim. Tak, tu kary nie ma, tu winy nie ma, tu winnych nie ma. Ej, niech nie mam, jak się mam, dobrze mnie mam, dobrze się mam. Ej, wiesz co? Jestem jak poemat, jestem jak poemat. Dla tych, którzy mają serce, dla mnie też mam serce. Właśnie dla tych, którzy mają serce, dla mnie też mam serce, dla nich, bracie.